Nauka gry na bębnach rozpoczęła cykl warsztatów w Domu Kultury w Lipnicy Murowanej. Sztuki wybijania rytmu na afrykańskich bębnach djembe uczył jej pasjonat, który swoją miłością próbował zarazić kilkunastu uczestników spotkania. Bo jak sam twierdzi, rytm jest przecież zapisany w sercu każdego z nas.
Najprostszą muzykę, kiedy ktokolwiek słyszy, już topie nogą, już prawda, klaszcze, tak więc naprawdę proste rzeczy można spokojnie sobie wy, wy, wyrytmizować.
Zabawa z bębnami jest dla początkujących adeptów przyjemna i satysfakcjonująca, jednak do czasu.
Łatwo się rozpoczyna, od razu jest fajne samopoczucie takiego sukcesu, że ła, potrafię coś robić na skrzypcach, zanim coś się wyskrzypi, to trochę czasu, na gitarze trochę też, a na bębnie jednak jest taka od razu satysfakcja, ale później, jeżeli ktoś chce naprawdę rozwijać swój talent, musi poświęcić czas, żeby doskonalić umiejętności tworzenia rytmów, aranżacji i to jest naprawdę fajna przygoda.
Zajęcia odbywają się w ramach realizowanego przez ośrodek projektu Dom Kultury miejscem spotkań ze sztuką i mają na celu integrację w środowisku lokalnym.
Chcieliśmy połączyć pokolenia, chcieliśmy zrobić coś, czego jeszcze nie było, a w czym każdy ma naprawdę dużą możliwość uczestnictwa.
Projekt skierowany jest głównie do mieszkańców gminy Lipnica Murowana, a do udziału w niektórych zajęciach jeszcze można się zapisywać.
Tych wszystkich spotkań będzie dziewięć. Będą to jeszcze warsztaty teatralne, plastyczno-scenograficzne, wikliniarskie, bibułkarskie, taneczne, teatralne, także do wyboru, do koloru.